Kiedy odejdziemy? Chodzę jak maszyna, chcę to iść. Ta druga w głowie tylko co weekend fix. Te szare bloki nauczyły młode piersi, ale nie te. Trzymam ci przy stronie broń.
Nagrywa się, Marku.
Siema, jestem Marek. Dzisiaj stwierdziłem, że będę lepszy od innych, bo kto normalny ma swojego służącego oraz ten służący nosi mu telewizor na plecach.
Nie wiem.
Jest taki ktoś, czy jestem jedyny na świecie?
Nie, Marek, ten film jest chory w ogóle.
Drodzy Państwo, tutaj mamy agregat prądotwórczy. Jest troszeczkę głośny, ale mamy tutaj dwanaście litrów benzyny i on produkuje dla mnie energię, aby mój służący mógł nosić na plecach telewizor. W dniu dzisiejszym pooglądamy sobie telewizor no oraz mam nadzieję, że ktoś jeszcze przyłączy się do naszej wspólnej zabawy i zbierzemy kilka osób, które poogląda z nami telewizję. Wiecie, kino pod chmurką. Drodzy Państwo, po filmie nie mam co zrobić z tym telewizorem, zatem używany telewizor L G będzie dla was do wygrania.
Ty, ten telewizor?
Jeżeli... No tak, po cholerę mi on. Chyba że się zniszczy podczas tego filmu, to już nie będzie do wygrania. Ale załóżmy, że będzie sprawny po nagraniu tego filmu.
No raczej powinien być, czemu, co ma się zniszczyć?
Drodzy Państwo, jeżeli chcecie wziąć udział w naszym konkursie, to zasubskrybujcie kanał oraz w komentarzu napiszcie telewizor. I to tyle.
Czyli co, subskrypcja na dole i mają napisać telewizor?
Tak, tak, tak. To najlepiej napisze telewizor, wygrywa. Jak widać, drodzy Państwo, tutaj leci mój film, konferencja Fame M M A cztery. I co? Przenosimy się do większego centrum, żeby poszukać ludzi, którzy chcieliby pooglądać ze mną. Chyba że mnie nie polubią, to, to nie będą oglądać.
Telewizję. No to dawaj.
To idziemy.
Chodź, idziemy.
To ja idę za nim. I jak to?
Co, serio będziesz tak oglądać filmy?
A co mam robić?
Nie, to jest nienormalne, Marek, ogólnie to co robisz, nie?
Ja muszę pokazać, że jestem lepszy, bo nikt na świecie jeszcze tego nie zrobił. Nikogo nie stać na takie coś. To ja jestem królem. No idź szybciej, idź, idź, idź. Ale bierz to.
Już, już.
Agregat bierz.
No już, lecimy. Czemu on w ogóle z telewizorem na plecach idzie? Stary pijany na plecach czy co?
Już mówiłem dlaczego, ale ludzie się na nas patrzą jak na idiotów.
Ty, wygodnie ci z tym telewizorem?
Jest jakiś nienormalny, plecy mi zaraz pękną. Zobacz, jakie to jest ciężkie, zobacz.
<laughs> Nie wiem, ten film jest chory, nie?
O. Ej, wyłączył się!
Co się wyłączyło?
Telewizor!
Jak się wyłączył? Zaraz naprawimy.
Czekaj! Obróć się!
Lecimy, Marek?
No lecimy, lecimy.
Wiesz, jaki flex jest z tym, tym telewizorem? Kiedyś chodzili z boomboxami, a ja chodzę z telewizorem. Czaisz to?
A co to jest boombox?
Ogarniasz ten flex? No takie do, do od muzyki. I chodzili takie wielkie mieli, nie? A ja chodzę z telewizorem, przecież to jest potrójny flex. Zobacz, yo! Mam telewizor na garbie. Lecę, ty.
A czemu on jest odłączony?
Kurczę, ale on ciężki jest, wiesz? Czemu jest odłączony? No bo chciałeś, żebyśmy poszli do parku razem, tak? Z tym telewizorem.
No to idziemy.
No to idziemy.
Jak się bawisz?
Gadasz, że, że to jest ciężkie, przecież to jest leciutkie.
No leciutko.
Flex, pamiętaj, jeżeli chcesz Się flexować. Czerwone? Dobra, nieważne. Ja jestem z telewizorem na garbie, także mam tutaj pewne przywileje. W każdym razie to nie jest wcale ciężkie. Ile to może ważyć? Jak panu się podoba nowa moda? Tele telewizor na plecach i się ogląda.
Tak musi być.
Fajne, nie? Tutaj do, mamy podłączone do tego, do akumulator. Podłączamy i oglądamy w parku telewizję.
Technika idzie do przodu.
Technika idzie do przodu. To najważniejsze.
Fajnie, fajnie, mi się bardzo podoba ten pomysł. Niech chłopaki się męczą, a ja sobie w parku pooglądam telewizję.
Jesteś głupi człowieku, wiesz co? Weź sobie wstać do, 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 kurczę, w dupę, słuchaj. Wsadź sobie w dupę, albo lepiej, kurczę, u, u, na ulicę, słuchaj. Na telewizor, słuchaj, nie? Czy telewizor ktoś będzie oglądał, słuchaj. Do dwudziestego pierwszego wieku to jest nienormalne, słuchaj. Wszyscy komputery mają, słuchaj, a nie telewizor, słuchaj, nie? A może on ma, wiesz co? Może on jest patologia, słuchaj, może on nie ma telewizora, słuchaj. No, bo, bo to jest chore.
Drodzy Państwo, ten telewizor.
Chore! Jesteście ludzie.
Proszę oglądać.
Macie, kurczę, weź ten telewizor, słuchaj, w dupę, wsadź, słuchaj, w dupę, słuchaj. I komputery są, kurczę, a w ogóle te nie farby, a nie farby, a nie farby włosów, słuchaj, a nie farby włosów, bo masz farbowane włosy.
To proszę nie oglądać mojego telewizora, jak pani się coś nie podoba. No to proszę nie oglądać, to ja przyniosłem sobie telewizor na przystanek, tak?
Wsadź sobie w dupę ten telewizor, słuchaj, wsadź sobie w dupę, słuchaj.
No to jest mój telewizor, przyniosłem go sobie na przystanek, to za problem, że mam.
No weź sobie wsadź w dupę, słuchaj. Ja się urodziłam wcześniej, ale takie gówno nie widziałam. Ja tu mieszkam pięćdziesiąt osiem lat, ale takie gówno nie widziałam. Słuchaj.
Nie zwracajmy uwagi, oglądajmy telewizję, tak?
I mam nadzieję, i mam nadzieję, że gówniarze jesteście, słuchaj.
Nie ma co. Proszę pani, proszę zaprzestać, o, zaprzestać przeszkadzania mi.
No i co? A co mi zrobisz? A co mi, a co mi zrobisz? A co mi zrobisz? Ja zaraz zadzwonię policję, okej? No i co mi zrobisz?
Dobra, ja oglądam telewizję.
Telewizor oglądasz? Nie, ty.
Idziemy stąd, tak?
No chyba tak, nie? Jedź, kurczę, idź, kurczę, słuchaj, gówniarzu.
Żałosne po prostu.
Bo zaraz policję wezmę.
No jest żałosne.
Ty śmieciu, słuchaj.
Dobra, miłego dnia życzę.
No.
Wiecie? Weź to wyłącz, Marek, ja chcę pooglądać. Marek, wyłącz to! Pooglądać chcę telewizję. Uważaj. Daj oglądać tą telewizję, człowieku.
Kamerzysta!
No!
Jak się bawisz?
Dobrze!
Ja też!
Idź, idź!
Ze starym na plecach! <laughs> Ty aż się zatrzymał, Kruszwil! <laughs> Chyba telefon padł. Ale idealna scena, nie?
Co jest?
Telefon padł, czy co?
Internet chyba padł.
A nie padł, lecimy dalej. Ty zajebiście się ogląda, ci powiem. Idziesz przez miasto i oglądasz sobie telewizję. No zajebista opcja, jeszcze takiej to nie miałem. Wyobrażacie to sobie, idziecie sobie przez miasto, macie prywatnego służącego, który ciągnie wam telewizor. Kto będzie chciał wygrać ten telewizor, niech koniecznie zasubskrybuje kanał i niech skomentuje film, bo chyba jest warto. <laughs> Z agregatem dajemy ten telewizor czy bez?
Chyba się zmienimy, co?
Z agregatem czy bez?
Teraz ja oglądam. Dawaj, dawaj, ja chcę oglądać. O, pamiętam ten film, tutaj służący do nas wrócił. Jak widać, chyba sprawdził się, skoro teraz mogę sobie legalnie iść i oglądać telewizję w mieście. Siema. Zajebiście się ogląda. Dawaj, oglądaj ze mną.
Dobra.
Kruszwila oglądamy. Tutaj jesteśmy na maini. Tutaj pamiętam, że bardzo się zdenerwowałem. Służący! Jak tam?
Bardzo dobrze, tylko lepiej z drugiej strony.
W sensie na moim miejscu.
No tak, tak, ja też bym chciał pooglądać.
A wiesz, że ja przed chwilą też wiozłem agregat. A bolą plecy?
Bolą plecy, ale wiem, że włożyłeś dużo pracy w ten film.
Dobra. Może coś innego włączymy. Eee, co, cofnąć, tak? Może kamerzystę.
Poczekaj, poczekaj, to nie dobrze.
Może kamerzystę.
To weź jakąś nutkę włącz, jakąś nutkę.
Ty, służący! Zasięg w pilocie mi przerywa!
Przystanek robimy?
E, przerywa mi zasięg w pilocie.
No to zrobimy przystanek.
Zasięg mi przerywa w pilocie. Muszę włączyć. Dobra. pięć promili leci. Ale tak trochę cicho.
Co?
Trochę cicho.
A nie da się podgłośnić?
No musielibyśmy iść do parku, gdzie jest cicho. A ty tutaj chyba masz najlepsze audio z tyłu, nie?
No najlepsze, najlepsze, ale najciężej, nie?
Wszystko słyszysz, nie?
No wszystko słyszę.
Drodzy Państwo, na przyszłość chyba będziemy musieli zatrudnić jakiegoś dźwiękowca, który będzie nam trzymał głośnik.
O, głośniki jakieś by się przydały takie duże, nie?
Głośniki, głośniki, kino zrobimy.
Też tak myślę.
Kino na mieście, to by było coś. Tylko pytanie do ciebie, służący, czy byś sam uniósł?
Yy, no w sumie tutaj głośniczki dałoby radę, co?
Czyli następnym razem bierzemy głośniki.
No głośniki, żeby wszyscy słyszeli, tak?
Dobra, drodzy Państwo, my przeniesiemy się już do parku. Ja w międzyczasie sobie pooglądam i posłucham muzyki. No i wracamy do was za chwilę.
Nie jest ciężko?
To jest.
To czemu tak idziecie?
A jak mamy iść?
No nie wiem.
Ale zajebista opcja. Dobrze, że chłopaki nam pomogli, bo byśmy mieli problem, nie?
Też tak myślę.
I potrzebujesz czterech osób.
Żeby obejrzeć sobie telewizor na mieście.
Tak. Stać się na takie coś?
No stać mnie. Co jest?
Nie zmęczyłeś się jeszcze?
Nie, tam masz górę wysoką, musisz podejść.
Tak w ogóle chciałem powiedzieć, że zostawcie suba na tym kanale, ponieważ Marek dużo wkłada serca w ten kanał. Dużo pracy, tak. I yy, myślę, że należy mu się ten sub.
Dokładnie. Subskrybujcie kanał. W końcu po takim czasie można się jakoś zrelaksować. Jesteśmy w parku, jest w końcu cicho. Włączyłem sobie twoją piosenkę, nie wiem dlaczego, była na playliście. I co? Zapraszam. Chcesz poglądać ze mną? Śmiało. A ty służący idź tam siedzieć. Obok telewizora. Co, co oglądamy?
No nie wiem. Jak myślisz?
Dobra, to co? No wybieraj, co oglądamy.
Co oglądamy? Hmm. Dawaj może jakiś meczyk. O, Polska ten.
A jak wpisać ten mecz?
Pisz Polska, Izrael. Lewandowski trafił, Marek.
Nadal nie wiem, co oglądam.
Jak co oglądasz? Mecz.
No ja nie ogarniam, o co w tym chodzi. No człowieku, no każesz mi oglądać coś, a ja nawet nie wiem, o co tutaj chodzi.
No, strzelają z bramki do bramki, tak?
Nie rozumiem po co. Ty próbujesz mi coś wytłumaczyć?
No ja ci próbuję to wytłumaczyć. Z bramki do bramki.
No i...
Biegniesz z piłką do bramki przeciwnika.
A to trzeba być nienormalnym.
W sensie? A co, trzeba być normalnym, żeby oglądać telewizor w parku?
No, no po cholerę oni biegają z piłką.
A po cholerę ty oglądasz telewizję w parku?
No nie wiem, to już jest normalniejsze niż bieganie z jakąś piłką. Rozumiem biegać, nie wiem, ze złotem, ale z piłką. A w sumie kiedyś grałem w piłkę nożną, ale też nie ogarniałem, o co chodzi.
Nie. To taki sport, Marek.
Nie wiem, dla mnie to jest dziwne, dlatego... No dobra, ale krzyczą, nie wiadomo, o co chodzi. No dobra, no. A gdzie jest służący?
Nie wiem, zabrał wózek w ogóle. Widziałeś?
I co, mamy tutaj zostać do końca dnia?
No chyba tak. Po benzynę pojechał.
O, to jest dobry pomysł. No dobra, siadaj oglądaj.
I co, do rana to będziemy to oglądać?
Nie, ja sobie pójdę jakoś o pierwszej nocy spać, okej?
Tu?
Nie, do domu wrócę o pierwszej, ty możesz zostać.
I oglądać w parku telewizję?
Tak, kończymy film?
No nie wiem, jak chcesz to kończ.
Drodzy Państwo, może jeszcze raz przedstawię dokładną instrukcję, jak to wszystko robimy, żeby oglądać sobie telewizję w parku. Po pierwsze, potrzebujecie jakiegoś debila, który będzie wam telewizor nosił na plecach. Dalej, bierzecie plecak, mamy tutaj takie coś, co naklejacie sobie na ścianę. No mocowanie telewizora do ściany. Macie dwa plecaki dla zachowania większego bezpieczeństwa telewizora. Połączone przedłużaczem. Tam jeszcze jest... Wyłączyło się. Tam jeszcze jest listwa, taka, taki przełącznik, nie? On off, żeby nie zrobić zwarcia na zasilaczu. No i jeżeli macie to wszystko, to możecie oglądać sobie telewizję w parku.
A właśnie, bo oni mają pytanie. Ten alternator będzie do wygrania razem z telewizorem, żeby też mogli sobie pochodzić po osiedlu.
A, czyli pełen zestaw. Jasne. Ja mam jeszcze drugi taki.
Czyli co? Skomentować i zasubskrybować kanał.
Tak, a tam drugi akurat jest nowy, nigdy go nie używałem. Także telewizor używany, agregat nówka. Drodzy Państwo, do zobaczenia. Jak się ogląda?
<laughs>
No też.